O my masz taki aparat jak ja.
O!
Będę słowna.
I to pora mi
Oczywiście. Dla 120.
Kto mi ukradł melon?
Kto mi ukradł melon?
Może kameleon?
Może kameleon?
Może wujek Leon?
Może wujek Leon?
No kto?
No kto?
Zosia?
Ach, te zwiady.
Melon. Może kameleon? Może kameleon? Może wujek Leon? Może wujek Leon? No kto? No kto?
Ewa, co siedzisz na mojej pryczy z moim planem obozowym?
No bo ja oglądam, podziwiam, jak pięknie robisz. Problem?
Tak.
Trudno.
Hanna.
A piątka nie wiesz, gdzie jest.
Nie wiem.
No, trzeba będzie pójść na rekonesans.
Piątka chyba jest za granią.
Pokaż, trzeba kijaneczką pokazać. My jesteśmy tu, a tu jest stołówka.
Daleko.
No.
Jest takie 3 minuty drogi. Albo
Spokojnym tempem. A tutaj mamy to i to ja. A tu się myjemy. Jeszcze nie jest to skończone, ale polecam.
Niebiescy, dobrze pamiętam? Pomarańczowi? Kochani w czerwonym. Czekajcie chwilę. Teraz Tomek zaśpiewa. Dobra, dawaj, lecisz.
Mam pytanie, znacie bitwę? Tak! To wiecie, co teraz zaśpiewamy? 3, 4.
Okręt nasz płynął i fregaty dwie popłynęły. Naszym kursem, by nie zgubić się. Podeszwał, wydnął nasz formateczny pas i nikt wtedy nie przypuszczał, że fregaty świetną nocą ciepła krew poleje się strugami. Wygra ten, kto utrzyma szyk. Radość przykryje się falami, jak na Bóg ocalimy brzeg. Na nim gra i fregaty uzbrojone.
Hania.
No. Poczekaj sekundkę.
Jest super.
Tak. Dziewczyny z mojej drużyny poznają to, że nagrywam na YouTubie.
Poczekaj, ja chcę zrobić tak.
No sierosz.
Dzisiaj mamy w ogóle dzień sportu.
Inna perspektywa. Sielo. Pozdrawiam Mr. Szeszunie. Taki koleżanka też ma TikToka i YouTube'a. Ale jej zbanowano.
O, słabo. Aniula.
No to ja, dzień dobry.
To co, może pokażemy wam namioty? Wielki porządek na półce, ale trudno. Tu właśnie śpi Basia.
Ja.
Tu śpi Blanka.
Mam różdżkę.
Bianka śpi tutaj nade mną.
Ale Lila?
A tutaj Zosia.
Komu Lila robi vlog?
Hej!
Komu robisz vlog?
Na YouTube'a.
A, siemka!
Dobra. Podążamy za moderatorką. Tam jest kadrówka.
Dobrze, no to ogólnie Tu jest namiot kruków.
Półka.
Ja śpię tutaj. Moje łóżko. Tu śpi Ala. I się wierci i no. Nie polecam. Tu śpi moja zastępowa Ewusia. A tu śpi nasza proporcowa Łucja. A tu mamy szafki.
Jest hamaczek. Jest luz.
Jest los.
Się na kroksie.
Laczku.
Pięknie.
Ej, to będzie mocne.
Proszę.
Kijanka zawsze i wszędzie. Na środku.
Narysowałaś kijankę?
Nie. Podpisałam się kijanka numer 1.
No wiesz!
Ja się pod...
No tak, te harcerskie obozy. Czas się zaraz rozpakować. Bo aktualnie wolę nie rozsiewać jakichś fałszywych plotek czy innych po prostu. I po prostu niech zostanie tak, jak jest na razie. Czyli, że na razie odchodzę z harcerstwa. Dobra, ale spytacie się pewnie, czy warto jeździć na obozy harcerskie i czy w ogóle warto wstąpić do tego harcerstwa. I ja wam odpowiem, że tak, bo nawet na tym obozie poznałam mega spoko ziomka, z którym spędziłam całe ostatnie ognisko. I nam się po prostu tak super gadało, że sobie pisaliśmy jeszcze na Messengerze i pewnie będziemy pisać. I może nawet chodź. I może nawet się spotkamy za jakiś czas znowu. Tylko nie po harcersku, a tak po prostu. Co prawda mieszkamy od siebie dość sporo kilometrów, ale Jezus Maria, zaraz się złamię z tą grzywką. Ale Znajomości w harcerstwie to jest naprawdę złota rzecz. Polecam harcerstwo. Tylko jeżeli czujecie, że coś jest nie tak w drużynie, porozmawiajcie o tym z drużynowym czy drużynową. Bo warto po prostu o tym rozmawiać. Prawda, Bejluś? Prawda? Ja sobie zostawiam mundur, więc jak kiedyś będziecie chcieli sobie zrobić filmik, gdzie tłumaczę, co jest czym, jak się zdobywa i w ogóle, piszcie w komentarzach albo na Discordzie, to zrobimy taki filmik, gdzie wam tłumaczę poszczególne elementy munduru, jak się je zdobywa i jak się zakłada, albo jak szybko ubrać się na alarm mundurowy, bo to też jest pewna technika na to, co uczyłam harcerki moje, bo niektóre nie umiały i po prostu jest na to dobra technika, niż po prostu ubierać coś innego, lepiej założyć coś innego najpierw, by potem szybciej było <laughs> założyć coś innego. Uwielbiam moje tłumaczenie. Ale to jest do zrobienia, ale jak chcecie, to piszcie w komentarzach lub właśnie na Discordzie. A właśnie, zapraszam was na Discorda, bo ostatnio trochę osób powychodziło przez moją nieobecność. Ale wracamy do działania już powoli. Żeby nie gadać tylko o obozie, to powiem wam, że na zbiórkach harcerskich można się nauczyć tyle rzeczy, że po prostu tego nie zliczę. Możecie, w sensie to wszystko zależy od zastępowej. Możecie się nauczyć szydełkować, różnych szyfrów możecie się nauczyć. Mogę was też tutaj nauczyć szyfrów, szydełkowania. Z szydełkowania będzie film. Czy szydełkowania, z drutowania, w sensie na drutach robienia. Będzie filmik. Spoiler. <laughs> Nie wiem kiedy, kiedyś nagram. Co wam jeszcze mogę powiedzieć o harcerstwie? No naprawdę dużo rzeczy można się nauczyć. Samodzielności możecie się tam sporo nauczyć, bo uczy. Harcerstwo po prostu uczy patrzeć na siebie i na innych, a nie tylko na siebie. Ale nie no, jeżeli zastanawiacie się, czy iść do harcerstwa, idźcie, bo to jest naprawdę super przygoda. No ale dobra, wracając do tego, czy warto wstąpić do harcerstwa, tak. W szczególności jechać na obóz. Po prostu polecam na maksa. Wiem, że to nie jest najtańsze, ale to ile tam macie potem wspomnień z tego, ile pamiątek możecie mieć. Nawet, czekajcie, ja wam pokażę jedną pamiątkę, którą mam za w sumie darmo. Niektórzy ją rozpoznają, niektórzy nie. To jest moja pamiątka z obozu.
I ma specjalne miejsce u mnie na tabli. Na to nie patrzcie, bo to jest dla modów informacja. Ale no, dużo wspomnień zostaje, czy dużo pamiątek takich jak moja blizna. Ale naprawdę, możecie nauczyć się tam budować łóżka, rozstawiać namioty. I to nie tylko te takie duże. Też turystyki, w sensie te takie, co możecie na ogród dać. Możecie, nie wiem, nauczyć się gotować, bo jest kuchnia polowa, czy poznać nowe miejsca, bo są wędrówki czy zwiady. No po prostu cud, miód, malina. No i najważniejsze, poznacie nowych znajomych. To jest chyba coś, co po prostu najbardziej przyciąga do harcerstwa. Wiadomo, też trzeba chodzić na służby, ale z nich też są spoko wspomnienia. Macie jedzenie. Tam jest jedzenie, zrozumcie. Ale nie no. Jeżeli jesteście z okolic Torunia, zapraszam do piątej toruńskiej drużyny harcerek Połoniny imienia Olgi Drachanowskiej-Małkowskiej, bo fajnie tam jest, fajne dziewczyny tam są. Polecam. Poznałam niektóre z nich, więc polecam. Nie idźcie do Grani. Do Łąki też nie. Idźcie do Połonin z Torunia. Ale nie no, naprawdę harcerstwo to jest jedna z lepszych rzeczy, co się wydarzyła w moim życiu. Naprawdę. I nie żałuję, że tam byłam. Nie żałuję. Jeżeli byście chcieli posłuchać jakichś story time'ów z obozu, piszcie w komentarzach, bo nie chcę wam już przedłużać tego materiału za bardzo, bo to by było za długie. <laughs> Nie bym miała wszystko opowiadać. Także jeśli byście chcieli posłuchać jakichś historii śmiesznych z obozu, piszcie w komentarzach czy na Discordzie, a ja nagram. Więc to chyba na tyle. Bajo bajki, Janeczki. Jezu, jak ja dawno tego nie mówiłam.